Niektóre osoby dzięki Freak Fightom zbudowały ogromną karierę i są rozpoznawalne przez młodzież w całej Polsce. Niektórzy jednak nie wykorzystali swojej szansy. We Freak Fightach liczy się głównie umiejętność zrobienia szumu wokół walki, tak żeby widz oglądając ją odczuwał jak największe emocje. Nie każdy się jednak do tego nadaje lub po prostu nie odnajduje się w tym świecie lub zajmuje się aktualnie innymi rzeczami i nie ma potrzeby walczenia na takich galach. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam siedem takich osób. Ale zanim przejdziemy do tego filmu, bardzo prosiłbym o wsparcie naszego nowo powstałego kanału subskrypcją. To bardzo pomoże nam w rozwoju i dotarciu do większej ilości osób. Zapraszam do oglądania. Marek Maro Wilczak, trener personalny, który zasłynął między innymi ze swoich vlogów z fitnessowego stylu życia na kanale Real Farm. Na Instagramie posiada aktualnie ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy obserwujących, a na jego facebookowym fanpage'u śledzi go blisko pięćdziesiąt tysięcy osób. Co ciekawe, Maro z federacją Fame M M A był od samego początku, bo zaczął od pierwszej gali walcząc z Łukaszem Lupą. Podczas konferencji był spokojny i opanowany. Tak naprawdę bardzo mało się odzywał. Widać było, że po prostu się w tym nie odnajduje. Dodatkowo sama walka była czysto sportowa, a jak wiadomo, takie walki w wykonaniu amatorów nie są zbyt ciekawe, przez to szczegóły walki nie zapadają w pamięć oraz nie skradają ich serc. Przechodząc do samej walki, zawalczył on przeciwko Lupie w drugiej walce na tej gali. Pomimo dobrej prezencji zawodnika został on znokautowany w pierwszej rundzie. Nie znamy konkretnego powodu, dla którego nie zobaczyliśmy więcej Wilczaka w oktagonie, ale można się domyśleć, że po prostu nie był wystarczająco ciekawy dla widzów. Mimo niezbyt długiej kariery we freak fightach, wchodząc na instagramowy profil Marka, można zobaczyć, że nadal kocha sport i wygląda na szczęśliwego człowieka. Nadal zajmuje się treningami personalnymi. Bierze on udział w licznych ultramaratonach biegowych. W wolnym czasie wędkuje, uprawia hodowlę pszczół oraz gra na pianinie. Bez wahania można powiedzieć, że jest to człowiek wielu talentów, a niedawno skończył nawet studia z wyróżnieniem. Michał Handke, zawodnik, który również jak poprzednik zawalczył na gali Fame M M A numer jeden. Nie był on znany tak samo jak jego ówczesny przeciwnik Maksymilian Wiewiór-Wiewiórka. Federacja stawiała wtedy nie tylko na popularne osoby, ale również na nietypowe i ciekawe dla widzów walki. Jedną z nich była ta, w której to dwudziestojednoletni strongman ważący sto czternaście kilogramów miał zmierzyć się z aż czterdzieści jeden kilogramów lżejszym przeciwnikiem Maksymilianem Wiewiórką. Pomimo wygranej Michała, to jego przeciwnik Wiewiór zyskał sympatię kibiców i według nich to on pokazał charakter, wytrzymując prawie dwie pełne rundy z przeciwnikiem o ponad połowę cięższym. Walka ta raczej w przypadku Michała od początku nie miała większego sensu, bo w przypadku przegranej byłby wyśmiewany, a w przypadku wygranej w nikim nie wzbudzałoby to żadnego podziwu. Niestety nie do końca wiadomo, co aktualnie dzieje się z Michałem, ponieważ nie dzieli się on szczególnie bardzo życiem prywatnym w internecie. Z jego Instagrama można wywnioskować jedynie, że nadal trenuje sporty walki.
Piotr i Paweł Kluk. Biorąc pod uwagę fakt, że para bliźniaków wystąpiła równocześnie w walce z inną parą bliźniaków, postanowiliśmy umieścić ich na jednej pozycji. Bracia wywodzą się z popularnego reality show Warsaw Shore, a swój debiut zaliczyli na gali Fame M M A numer dwa. Była to ich pierwsza, a zarazem ostatnia walka. Ich przeciwnikami była druga para bliźniaków, Piotr i Paweł Tyburscy. Zamysł walki wzbudził niemałe zainteresowanie i zaciekawienie widzów. Była to najprawdopodobniej pierwsza taka walka na świecie, gdzie mogliśmy zobaczyć walczące ze sobą dwie pary bliźniaczych braci. Jednak w oktagonie to Tyburscy zdeklasowali braci Kluk, pokonując ich w nieco ponad minutę. Dziś to nazwisko Tyburskich jest jednym z najgłośniejszych w branży. Paweł wystąpił nawet jakiś czas temu w walce wieczoru na gali High League z raperem Alberto, natomiast bracia Kluk przez widzów zostali kompletnie zapomnieni. Czy gdyby losy walki potoczyły się odwrotnie, to bracia Kluk byliby dziś na ich miejscu? Tego nie wiemy. Powód ich zniknięcia również nie jest znany. Czy byli zbyt mało atrakcyjni dla widzów, a może zrezygnowali z własnej inicjatywy? Bracia są dziś praktycznie nieaktywni w social mediach i nie wiemy, co aktualnie robią. Piotr Czapi Czapiewski zadebiutował podczas drugiej edycji Fame M M A w walce ze swoim przyjacielem Arturem Walczakiem. Z racji, że obaj panowie zajmowali się podnoszeniem ciężarów, walka była określana mianem walki strongmanów. Z racji, że zawodnicy nie byli znani oraz walka nie niosła za sobą żadnych emocji z powodu braku konfliktu między panami, nie wzbudziła ona zbyt dużego zaciekawienia fanów. Z powodu małej mobilności przez ogromną masę ciała zawodników sama w sobie walka również nie była widowiskowa. A panowie bardzo szybko się zmęczyli i stracili tlen. Waluś skończył Czapiego już pod koniec pierwszej rundy, a tego nigdy więcej nie zobaczyliśmy już na gali Fame. Rok później Piotr zawalczył na gali Rocky Warriors Cartel, gdzie również odniósł porażkę z Damianem Kostrzewą. Po jego walce słuch o nim w świecie freak fightów zaginął, więc śmiało można go określić mianem zapomnianego zawodnika. Wchodząc na jego Instagram możemy zobaczyć, że Czapi nadal zajmuje się sportami siłowymi, a jego posty nie przekraczają nawet liczby stu polubień. Marcin Mnich Terminator Wójcik. Mnich był mało znanym, zajmującym się muzyką disco polo artystą. Swój debiut zaliczyć miał na gali Fame M M A trzy z jego przeciwnikiem z branży Boy Flashem. Jednak ten wypadł z walki, a na jego miejsce wskoczył przyjaciel bonusa B G C Body Christ. Marcin podczas konferencji nie przebierał w słowach i nie krył się z tym, że nie lubi swojego przeciwnika. Sporo ludzi polubiło Terminatora i widziało w nim potencjał showmana pasującego idealnie do gal freakowych. Jednak z nieznanych bliżej powodów był to ostatni występ Marcina i nie zobaczyliśmy go nigdy więcej na żadnej gali. Wchodząc na jego YouTube'owy kanał możemy zobaczyć, że spełnia się on w roli aktora w mniej znanych serialach oraz nagrywa vlogi z wycieczek ze swoją rodziną i wygląda przy tym na szczęśliwego człowieka. Niestety jego filmy na ten moment nie przekraczają liczby nawet dwustu wyświetleń. A czy wy chcielibyście zobaczyć powrót mnicha do oktagonu? Możecie dać znać w komentarzu.
Piotr Knaziu Knaś. Swój szczyt popularności osiągnął w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie zorganizował on słynną akcję, w której przebierał się za klauna z Koszalina.
Akcja była na tyle głośna, że materiały o klaunie generowały miliony wyświetleń, a influencerzy poszukujący go, czyli Boxdel, D J Palasite oraz Meduza, na swoich live'ach z puszkowania klauna i rozwiązywaniu wyznaczonych przez niego zagadek osiągali ogromne jak na tamte czasy liczby widzów transmisji, bo sięgały one nawet powyżej stu tysięcy. Po zakończeniu akcji i ustaleniu tożsamości klauna przekazał on chłopakom strój, w którym grał on swoją postać w celu stworzenia aukcji charytatywnej i sprzedania go przez nich któremuś ze swoich widzów. Z powodu paru niedogadań doszło jednak do dosyć mocnej wymiany zdań między chłopakami, a w szczególności między Knaziem oraz Meduzą. Swój konflikt postanowili oni zakończyć podczas walki w klatce na gali Fame M M A cztery. Co ciekawe, ich walka była na tyle wysoko w karcie, że była ona co-main eventem zaraz za walką wieczoru Lil Masti z Martą Linkiewicz. Między chłopakami na konferencji doszło do paru mocniejszych wymian zdań, jednak nie były to wystarczające emocje, jakich oczekiwali widzowie. Knaziu zachowywał się spokojnie i opanowanie, przez co prawdopodobnie jego pierwsza walka była zarazem tą ostatnią. W samej walce również nie pokazał zbyt wiele, bo został on poddany przez swojego przeciwnika w drugiej rundzie. Czym aktualnie zajmuje się Piotrek? Tego niestety nie wiemy, a jego konto na Instagramie z nieznanych nam przyczyn zostało usunięte, lecz nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy skasował je sam, czy zrobił to Instagram z powodu naruszenia jakichś zasad. A jeśli wy macie jakieś informacje z nim związane, możecie się podzielić w komentarzu. Chętnie się tego dowiemy.
Jeśli interesuje Was przeciwieństwo tego odcinka, czyli zawodnicy, którzy dzięki galom freakfightowym stali się rozpoznawalni i teraz różne federacje biją się o nich, dajcie znać, zostawiając łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie.